Ludzie pytają się mnie: Andrzej, jaki jest najlepszy sezon na zbieranie grzybów? Skąd ja mam to wiedzieć? Ja nawet nie jestem Andrzej. Jestem Michał z vanimport kropka p l i mogę ludziom powiedzieć, jak ściągnąć takiego Jeepa z Ameryki albo Kanady. A dziś zapraszam Was na test hybrydowego Jeepa Grand Cherokee. Teraz zaproszę Was pod maskę tego Jeepa. Skrywa się tutaj skromny silnik o pojemności dwóch litrów, sprzęgnięty z automatyczną skrzynią biegów i układem hybrydowym. Łącznie generuje trzysta osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych i pozwala nam bardzo ekonomicznie i dynamicznie poruszać się po mieście oraz w terenie, co Wam zaraz zademonstrujemy. To ruszamy na podbój terenu Jeepem Grand Cherokee w wersji hybrydowej. Jedziemy w ciężkim terenie, a pneumatyczne zawieszenie zapewnia nam rewelacyjny komfort. Jest bardzo miękko, nie odczuwamy wybojów, także opcja rewelacyjna. Brawo dla Jeepa. I załączył nam się silnik spalinowy. Dotychczas jechaliśmy bezszelestnie na układzie hybrydowym i elektryczny napęd daje radę w takim ciężkim terenie. Jedziemy teraz w trybie automatycznym, ale możemy wybrać na przykład jazdę w, e, skalistym terenie. No tutaj mamy trochę więcej błota, to może jednak wybierzemy błoto. Tryby jazdy, które możemy wybrać, to jazda po skalistym terenie, sand mud, czyli piaszczysty błoto, automatyczny oraz sportowy. Chociaż umówmy się, ten samochód nie ma zdolności sportowej jazdy, ponieważ jest to dwulitrowa benzyna. Nie brakuje do codziennego użytku, no ale użycie nomenklatury sport to za dużo. No to teraz spójrzcie na tą drogę, kochani, i spróbujemy przejechać przez ten błotnisty rów. Wybraliśmy tryb jazdy po błocie, zawieszenie maksymalnie podniesione i jedziemy w trybie elektrycznym. Bezszelestnie pokonujemy tą przeszkodę. O, włączył nam się silnik benzynowy, to znaczy, że trzeba troszkę więcej mocy, ale na miękko, bez najmniejszego problemu. Także jeżeli chcecie kupić auto dla rodziny, na jazdę po mieście, a chcecie sobie też czasami sprawdzić frajdę i wjechać w taki ciężki teren, to Jeep Grand Cherokee jest świetnym wyborem. A teraz wzniesienie, na moje oko jakieś trzydzieści stopni. No i spróbujemy podjechać. Co Jeep na to?
Bez najmniejszego problemu. Także Jeep nie stracił ze swojego terenowego charakteru i spisuje się w terenie znakomicie. No to słuchajcie, zjeżdżamy ze stromej górki, nie widzimy nic przed maską, ale mamy włączoną kamerę trzysta sześćdziesiąt i proszę, wszystko widoczne jak na dłoni. I wiemy, że możemy atakować bez najmniejszego problemu. Pięknie, pięknie. Prezentowany przez nas egzemplarz Jeepa jest w wersji Summit. Bardzo dobrze wyposażona, jest tutaj wiele opcji, między innymi przezierny wyświetlacz head-up display, nagłośnienie markowe McIntosh, masaże foteli, fotele są podgrzewane, wentylowane, mamy kamerę wsteczną zamiast lusterka cofania, mamy do dyspozycji noktowizor, który bardzo wspiera jazdę w nocy. Ma również wyświetlacz dla pasażera, także możemy sobie oglądać w trakcie jazdy na fotelu pasażera jakieś źródło. Mamy tutaj zasilenie H D M I, czyli możemy wpiąć na przykład konsolę i pograć sobie w trakcie jazdy, a kierowca nie widzi, co jest wyświetlane na tym wyświetlaczu ze względów bezpieczeństwa. Jedziemy naszym Jeepem. Z takich podstawowych danych technicznych. Samochód jest napędzany dwulitrową jednostką sprzęgniętą z elektrycznym silnikiem, co łącznie generuje trzysta osiemdziesiąt jeden koni i zapewnia optymalne osiągi. Spalanie kształtuje nam się na poziomie dwunastu i pół litra. Producent deklaruje zasięg na jednym pełnym baku paliwa nawet trzy i pół tysiąca kilometrów, co podejrzewam, że jest najzwyczajniej w świecie trikiem marketingowym, ponieważ jest to założenie przy ciągłej jeździe na układzie elektrycznym, czyli doładowujemy baterię i zużywa nam po prostu bardzo mało paliwa. Pomimo że Jeep jest dużym pojazdem, to ze względu na jego zawieszenie, układ hybrydowy, który mieści, bagażnik to jedynie trzysta osiemdziesiąt pięć litrów. Dlatego dla osób, które chcą przewieźć, e, jakieś duże ładunki, no raczej nie jest to polecany samochód. Jeep Grand Cherokee jest dostępny w, również w jednostkach benzynowych bez hybrydy trzy sześć Pentastar oraz pięć siedem. Oba silniki bardzo ładnie akceptują instalacje gazowe, dlatego jeżeli nie chcemy jeździć, e, taką wersją, e, ze względów chociażby ideologicznych, to możemy założyć podtlenek gazotu do takiego, do takiej V sześć, tudzież V osiem. Słuchajcie, e, samochód jest bardzo luksusowo wyposażony. Tutaj deska obszyta skórą, bardzo fajna skórka na fotelach. No ale posłuchajcie tego.
No, trzeszczący plastik w okolicach mojego kolana doprowadza mnie do szału. Mam metr dziewięćdziesiąt, jest całkiem wygodnie, no ale gdzieś tą nogę muszę oprzeć. No i ją opierając, generuje takie skrzypienie, które po prostu no, nie przystoi autu, które kosztuje prawie pół miliona złotych. Jeżeli marzy Wam się taki Jeep, wejdźcie na naszego Facebooka, obserwujcie nas, zadzwońcie albo dajcie follow na Instagramie. Takie auto jesteśmy w stanie ściągnąć Wam pod dom od stu tysięcy złotych i mówimy tu o lekko uderzonej wersji Limited.